Czy wiesz, że istnieje jeden prosty nawyk, który może chronić twoje serce, obniżyć ciśnienie krwi i pomóc ci lepiej spać wszystko naraz? W czasie życia, kiedy nasza energia nie jest już tym, czym kiedyś była, a każda wizyta u lekarza wydaje się wiązać z większą ilością tabletek i nowymi ostrzeżeniami, jest coś potężnego, co możesz zrobić prosto ze swojego salonu. I nie wymaga to siłowni, drogiego sprzętu, ani nawet wychodzenia z domu. W rzeczywistości może to być najbardziej naturalne rozwiązanie, o którym twój lekarz ci nigdy nie powiedział. Jeśli masz między pięćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt lat, prawdopodobnie już zacząłeś zauważać, jak twoje ciało inaczej reaguje na stres, na jedzenie, a szczególnie na ruch. Twoje ciśnienie krwi może nie wracać do normy tak jak kiedyś. Możesz nawet przyłapać się na martwieniu się o swoje serce lub budzeniu w nocy, czując się niespokojnie. Ale oto dobra wiadomość. Nie musi tak być. Istnieją bezpieczne, proste ćwiczenia, które starsi dorośli mogą wykonywać, aby wspierać zdrowe serce, naturalnie obniżać ciśnienie krwi, a nawet zapobiegać poważnym problemom takim jak zawały serca. Ten film nie dotyczy forsowania swojego ciała do granic możliwości. Chodzi o wykonywanie właściwego rodzaju ruchu we właściwy sposób, we właściwym tempie dla twojego etapu życia. I przeprowadzę cię przez pięć potężnych, zatwierdzonych przez lekarzy ćwiczeń, których tysiące seniorów używa, aby pozostać silnymi, stabilnymi i chronionymi. Więc weź wygodne krzesło, upewnij się, że masz trochę miejsca wokół siebie i zostań ze mną do końca. Możesz być zaskoczony tym, jak dużą kontrolę faktycznie masz nad zdrowiem swojego serca, bez względu na wiek. Przejdźmy do rzeczy. Ćwiczenie pierwsze. Energiczny spacer. Energiczny spacer może brzmieć prosto, ale dla ludzi po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce i później to jedno z najpotężniejszych narzędzi do ochrony serca i ustabilizowania ciśnienia krwi. Kluczem jest rytm. Kiedy chodzisz w tempie, które sprawia, że twoje serce bije nieco szybciej, ale nie tak szybko, żebyś był bez tchu, dajesz swojemu układowi sercowo-naczyniowemu delikatny impuls, którego potrzebuje, aby pozostać silnym. A oto, co jest niezwykłe. Badania wykazały, że zaledwie trzydzieści minut energicznego spaceru dziennie może obniżyć skurczowe ciśnienie krwi o nawet dziesięć punktów z czasem. To nie jest mała różnica. To rodzaj zmiany, która może oznaczać mniej tabletek, mniej wizyt u lekarza i dużo więcej wolności. Psychologicznie spacer również łagodzi stres, który często jest niewidzialną przyczyną napięcia serca. Kiedy chodzisz na zewnątrz, może wokół swojej dzielnicy lub przez park, nie tylko ruszasz nogami, ale także uspokajasz swój umysł. Ten spokój redukuje rodzaj chronicznego stresu, który utrzymuje twoje ciśnienie krwi wysokie, nawet gdy twoje ciało odpoczywa. A oto coś, co większość ludzi przegapia, kiedy chodzisz z kimś innym, małżonkiem, sąsiadem, nawet psem. Dodaje to towarzystwa w warstwie społecznej, która dodatkowo obniża ciśnienie krwi. Samotność jest ciężka. Ruch z towarzystwem odciąża w więcej niż jeden sposób. Jeden z naszych widzów, siedemdziesięcioośmioletni Harold z Minnesoty, napisał, żeby podzielić się, że zaczął chodzić każdego ranka po śniadaniu.
Powiedział, że na początku trudno było mu się ruszyć. Nogi go bolały i nie myślał, że to pomoże. Ale po zaledwie dwa tygodniach zauważył, że nie czuł się tak obciążony podczas wstawania. A jego lekarz powiedział mu, że jego wyniki już się poprawiają. To właśnie robi konsekwencja. To nie chodzi o chodzenie daleko. To chodzi o chodzenie każdego dnia. Wyniki mówią same za siebie nawet w tak krótkim czasie. Kiedy myślisz o ćwiczeniach po siedemdziesiąt, łatwo wyobrazić sobie bieżnie lub skomplikowane maszyny, które wydają się bardziej karą niż wsparciem. Ale energiczny spacer, prawdziwy celowy spacer to jedno z najbardziej dostępnych i najbardziej niedocenianych narzędzi w Twojej skrzynce narzędziowej zdrowia. Nie wymaga żadnego sprzętu, karnetu na siłownię ani szkolenia. Tylko para butów i decyzja o zrobieniu pierwszego kroku. Ćwiczenie drugie. Przysiady na krześle. Przysiady na krześle mogą nie wyglądać na wiele, ale budzą największe mięśnie w Twoim ciele. Twoje nogi i pośladki, a to ma efekt domina prosto do Twojego serca. Dlaczego? Ponieważ mięśnie Twoich nóg działają jak drugie serce. Kiedy są silne i działają dobrze, pomagają wypychać krew z powrotem do Twojej klatki piersiowej, ułatwiając obciążenie Twojego prawdziwego serca. To oznacza lepszą cyrkulację, niższe ciśnienie krwi i zmniejszone ryzyko gromadzenia się lub krzepnięcia w nogach, co może się zdarzyć częściej wraz z wiekiem i mniejszym ruchem. I nie myśl, że musisz robić coś fantazyjnego. Po prostu wstawanie z krzesła i siadanie z powrotem powoli i z kontrolą angażuje Twoje uda, biodra i rdzeń. Ten ruch nie tylko wzmacnia Twoje mięśnie, ale także pomaga regulować cukier we krwi i poprawia napięcie naczyniowe, czyli jak dobrze Twoje naczynia krwionośne rozszerzają się i kurczą. Jeśli Twoje naczynia pozostają elastyczne, Twoje serce nie musi pracować tak ciężko. To kluczowy czynnik w unikaniu nadciśnienia i napięcia serca w późniejszym życiu. Z psychologicznego punktu widzenia przysiady na krześle również odbudowują pewność siebie. Wielu seniorów cicho nosi strach przed upadkiem lub niemożnością wstania, gdy już usiądą. Za każdym razem, gdy wstajesz z krzesła samodzielnie, bez używania rąk lub pochylania, uczysz swoje ciało i mózg, że nadal jesteś zdolny. A ten rodzaj wiary w siebie ma rzeczywiste korzyści zdrowotne. Kiedy ludzie czują się zdolni, pozostają aktywni. Kiedy pozostają aktywni, pozostają niezależni. Pamiętam Martkę, osiemdziesiątdwuletnią Wickę z Oregonu, która powiedziała nam, że zaczęła od zaledwie pięciu przysiadów na krześle dziennie. To było trudne. Jej kolana trzeszczały i potrzebowała wsparcia na początku, ale po trzy tygodniach mogła zrobić dziesięć bez używania rąk. A wisienka na torcie, jej lekarz powiedział, że jej spoczynkowe tętno spadło i czuła się pewniej podczas chodzenia. To nie jest szczęście. To siła odbudowywana po jednym siadaniu i wstawaniu na raz. Jeśli nadal oglądasz ten film i te spostrzeżenia są dla Ciebie wartościowe, proszę skomentuj numer dwa poniżej, żeby dać mi znać, że tu jesteś.
A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, żebyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, aby informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Ćwiczenie trzecie. Pompki przy ścianie. Pompki przy ścianie są często lekceważone, bo wydają się zbyt łatwe. Ale to właśnie dlatego są idealne, szczególnie dla starszych dorosłych, którzy chcą poprawić zdrowie serca bez obciążania stawów. Sekret nie leży w tym, jak trudne są. Leży w tym, co aktywują. Kiedy odpychasz swoje ciało od ściany, angażujesz klatkę piersiową, ramiona, barki i górną część pleców. Ale co ważniejsze, zwiększasz przepływ krwi i cyrkulację do górnej części ciała, włączając serce. Pomyśl o tym w ten sposób. Za każdym razem, gdy naciskasz na ścianę, pomagasz swoim tętnicom stać się bardziej responsywnymi. Powtarzalny ruch zwiększa elastyczność naczyniową, co pomaga zapobiegać skokom ciśnienia krwi. A z czasem to redukuje ryzyko zawału serca, szczególnie tego rodzaju, który podkrada się w wieku siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt lat. Badania wykazały, że nawet zaledwie dziesięć minut dziennie lekkiej pracy oporowej, takiej jak ta, może pomóc utrzymać skurczowe ciśnienie w ryzach. Kolejną korzyścią jest to, że pompki przy ścianie służą również jako reset mentalny. Kiedy stoisz wyprostowany, patrzysz do przodu i naciskasz na opór, twoja postawa naturalnie się poprawia, to otwiera jamę klatki piersiowej i pozwala na głębsze oddychanie. Lepszy przepływ tlenu oznacza więcej energii i mniejszy stres. Dwa niedoceniane, ale potężne składniki zdrowia sercowo-naczyniowego. I bądźmy szczerzy, dobra postawa po prostu dobrze się czuje. Jest uziemiająca. Przypomina twojemu ciału, że nadal jesteś silny i wyprostowany, a nie kurczysz się lub składasz w siebie. Kiedyś rozmawiałem z siedemdziesięcioczteroletnim mężczyzną o imieniu Leonard, który miał potrójny bypass dziesięć lat temu. Zaczął robić pompki przy ścianie podczas mycia zębów zaledwie dziesięć dziennie. Teraz robi trzydzieści podczas oglądania wiadomości. Powiedział mi, że jego równowaga się poprawiła. Jego leki na ciśnienie zostały zmniejszone i w końcu zaczął lepiej spać w nocy. To nie magia. To mięśnie i tlen i cyrkulacja działające tak, jak powinny. To twoje ciało mówi, nadal chcę pracować. Po prostu daj mi szansę. A pompki przy ścianie to jedno z najdelikatniejszych, ale najpotężniejszych zaproszeń, które możesz mu zaoferować. Ćwiczenie czwarte. Unoszenie nóg. Jest coś cicho potężnego w unoszeniu nóg. Nie wyglądają na wiele z zewnątrz, a po prostu podnoszenie jednej nogi na raz podczas siedzenia lub leżenia, ale wewnątrz twojego ciała pracują nad niektórymi z najważniejszych systemów, które utrzymują twoje serce silne, a ciśnienie stabilne. To dlatego, że twoje nogi są domem dla największych mięśni w twoim ciele. A kiedy te mięśnie się ruszają, ciągną krew w górę z powrotem do serca jak delikatna pompa. Ten ruch jest szczególnie pomocny dla ludzi, którzy dużo siedzą lub mają słabą cyrkulację w dolnej części ciała.
I bądźmy szczerzy, po siedemdziesiąt większość z nas spędza więcej czasu w pozycji siedzącej niż kiedyś. Ale krew, która siedzi zbyt długo w nogach, może powodować obrzęki, zmęczenie, a nawet podnosić ciśnienie krwi z czasem. Unoszenie nóg pomaga temu zapobiec. Budzą łydki, uda, a nawet pośladki, ponownie rozpalając te duże grupy mięśniowe, które cicho wspierają Twój układ sercowo-naczyniowy przez cały dzień. Jedną rzeczą, którą kocham w unoszeniu nóg, jest to, jak łatwo jest wpasować je w swój dzień. Możesz je robić podczas oglądania telewizji, czekania, aż czajnik zagotuje się lub nawet siedząc na krawędzi łóżka przed snem. Po prostu unieś jedną nogę powoli, przytrzymaj przez kilka sekund, następnie opuść ją z kontrolą. Zmieniaj nogi i oddychaj przez to. Ta część jest ważna. Oddychanie stabilne podczas ruszania kończynami mówi Twojemu układowi nerwowemu, że wszystko jest w porządku, a to redukuje wewnętrzne ciśnienie dosłownie i emocjonalnie. Jest też zaskakująca korzyść psychologiczna. Kiedy starsi dorośli zaczynają regularnie robić unoszenie nóg, często czują się bardziej w kontroli swojego zdrowia. Jedna kobieta, którą spotkałem, Ethel, osiemdziesiąt jeden, powiedziała mi, że przez lata nie czuła się pewnie chodząc do sklepu. Ale po robieniu unoszenia nóg codziennie przez trzy tygodnie zauważyła, że nie chwytała poręczy tak mocno, jej chód stał się silniejszy i powiedziała coś, co mi utkwiło w pamięci: przestałam czuć się krucha. To uczucie ma większe znaczenie, niż często sobie uświadamiamy. Więc nawet jeśli myślisz, to tylko podnoszenie moich nóg, chcę, żebyś pamiętał, co się naprawdę dzieje. Budujesz fundament, który wspiera nie tylko mobilność, ale cyrkulację, ciśnienie krwi i długoterminową niezależność. Jeśli nadal oglądasz ten film i te spostrzeżenia są dla Ciebie wartościowe, proszę skomentuj numer cztery poniżej, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, żebyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, aby informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Ćwiczenie pięć. Pompki przy ścianie. Pompki przy ścianie mogą brzmieć zbyt prosto, żeby być potężne, ale dla starszych dorosłych uderzają w idealną równowagę między budowaniem siły a bezpieczeństwem. W przeciwieństwie do tradycyjnych pompek na podłodze, pompki przy ścianie usuwają napięcie z nadgarstków, barków i dolnej części pleców, nadal dając górnej części ciała ruch, którego desperacko potrzebuje, aby pozostać silną i zdrową dla serca. Dlaczego to ważne? Ponieważ twoja klatka piersiowa, barki i ramiona odgrywają większą rolę w zdrowiu serca niż możesz myśleć. Za każdym razem, gdy angażujesz te mięśnie, zachęcasz krew do swobodnego przepływu, a tlen do bardziej efektywnego poruszania się w całym systemie. To bezpośrednio wpływa na twoje ciśnienie krwi i pomaga sercu pompować z mniejszym oporem. To delikatna, ale konsekwentna forma treningu oporowego. A to właśnie na co starzejące się serca dobrze reagują. Oto jak to robić. Stań mniej więcej na długość ramienia od ściany. Połóż ręce płasko na niej, na szerokość barków. Powoli zegnij łokcie i pochyl klatkę piersiową w stronę ściany.
Następnie odepchnij się z powrotem. Nie musisz iść szybko. Im wolniej, tym lepiej. Kontrolowane ruchy wzmacniają mięśnie bez przeciążania stawów. A oto trik, który mówię ludziom, którzy czują się niemotywowani. Rób je podczas mycia zębów lub podczas czekania, aż herbata się zaparzy. Nawet pięć do dziesięciu pompek przy ścianie kilka razy dziennie może zrobić różnicę w twojej wytrzymałości, pewności siebie, a nawet sposobie oddychania. Był sobie mężczyzna o imieniu Harold, siedemdziesiąt cztery, który powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomni. Powiedział, zacząłem od pompek przy ścianie, myśląc, że to nic, ale teraz noszę zakupy bez zatrzymywania się. Mogę brać głębsze oddechy i nie czuję, jakby moja klatka piersiowa się zamykała. To nie magia. To mięśnie i tlen i cyrkulacja działające tak, jak powinny. A nie zapominajmy o emocjonalnej części. Kiedy możesz się odepchnąć, nawet delikatnie, zaczynasz wierzyć, że nadal masz w sobie siłę. Ta wiara rozlewa się na wszystko, na to, jak wstajesz z łóżka, na to, jak mówisz, na to, jak żyjesz. Więc jeśli twoje ramiona czuły się słabe lub jeśli czułeś, jakbyś powoli kurczył się w swoim krześle, chcę, żebyś pamiętał to. Każda pompka przy ścianie, którą robisz, to ty walczysz, a nie tylko ze słabością, ale z ideą, że starzenie się musi oznaczać upadek. Ponieważ nie musi. Nie, jeśli dalej się ruszasz. Finalne myśli: starzenie się nie oznacza rezygnacji z serca czy zdrowia. W rzeczywistości to przeciwieństwo. To jest czas na ochronę ciała, które niosło cię przez tak wiele. Te pięć ćwiczeń może wydawać się proste na pierwszy rzut oka, ale nie daj się zwieść. Każde z nich wspiera twoje serce, ciśnienie krwi i ogólną energię bardziej niż myślisz. A żadne z nich nie wymaga siłowni, fantazyjnego sprzętu ani nawet tony czasu. Po prostu twoje ciało, oddech i chęć spróbowania. Najważniejsza jest konsekwencja. Jeden spacer, jedno rozciągnięcie, jeden ruch na raz, twoje ciało pamięta i nagradza cię. Nagradza cię stabilniejszym ciśnieniem krwi, spokojniejszym umysłem i sercem, które nie musi pracować w nadgodzinach, żeby przeprowadzić cię przez dzień. Więc chcę cię o coś zapytać. Ile z tych już robisz? A które jesteś skłonny zacząć dzisiaj? Poświęć chwilę na przemyślenie tego i podziel się w komentarzach. Uczmy się od siebie nawzajem, zachęcajmy się i rosnijmy silniejsi razem. Dziękuję za dołączenie do nas dzisiaj. Chcielibyśmy od Ciebie usłyszeć. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się je dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrej treści, aby informować i inspirować. Dzięki za oglądanie i czekamy na zobaczenie Cię w następnym filmie.